Witajcie, tu Wolokacpi Auto i odcinek Informacja. I chcę wam coś powiedzieć. Znaczy mam do was pytanie. Co chcecie, żebym nagrywał? Jaką grę? Minecrafta na razie nie będę nagrywał, dlatego że nie idzie mi na moim komputerze, piszę, żeby pobrać Jawę, pobieram Jawę, nie działa. Dlaczego? Nie wiem. Mogę nagrywać z różnych gier, na razie tylko 10 minut, bo mam program Bandicam, z którego właśnie teraz nagrywam. Ale jeżeli chcecie, żebym nagrywał dłużej, jakieś na przykład też live'y z jakichś gierek czy coś, to podajcie mi program, tylko darmowy, bo ja teraz jestem spłukany kasy na taki płatny program, więc prosiłbym o jakiś chociaż, który najmniej pół godziny nagrywa. To by mi się przydało. Proszę was. To jest informacja i propozycje, które wy chcecie mi dać, z czego mam nagrywać i jaki program, to dajcie mi to tam na dole w komentarzach, a ja wtedy będę uśmiechnięty. Di, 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 di. A jeżeli spodoba wam się film, to zostaw łapeczkę w górę. Zostaw łapeczkę w górę, ja też się ucieszę. Albo jak to się mówi, ej, nie chcę mi pisać, kciuka w górę. Kciuka w górę. Będę się cieszył. Nie wiem, co to jest. Tak sobie rysuję. Myślę, trochę może być dla was głośno. Myślę, że to wam się spodobało. To czy myślę, że informacja jest spoko i że dacie radę. Nie jest jakiś to super komputer, ale myślę, że będzie ok. Dajcie tam w komentarzach, co o tym myślicie. Ja was żegnam. Cześć!